Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Migdałowy mazurek z różą to bardzo smaczne wielkanocne ciasto. Przygotowuje się je na bazie jajek ubijanych na parze albo w kąpieli wodnej. Ciasto podczas pieczenia pięknie pachnie migdałami. Po upieczeniu przekrawa się je na dwie części i przekłada konfiturą z prawdziwej róży. Zapraszam Was gorąco do wypróbowania, jest naprawdę bardzo smaczny. A po więcej przepisów na potrawy wielkanocne i nie tylko, zapraszam gorąco do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl.
Sparzone migdały bez skórki delikatnie siekam albo rozdrabniam w blenderze. Przygotowuję też kąpiel wodną. W większym garnku zagotowuję wodę i wstawiam do środka mniejszy garnek, do którego wbijam jajka i wsypuję cukier. Zaczynam ubijać na niewielkim ogniu, tak żeby woda lekko bulgotała. Kiedy cały cukier się rozpuści, ubijam dalej jajka ręczną trzepaczką, aż powstanie nieco gęstszy krem. Pod koniec ubijania dodaję wrzątek wymieszany z sokiem z cytryny. Kiedy krem zgęstnieje, zdejmuję garnek z ognia, ale nadal ubijam jajka, aż całkowicie wystygną. Do ubitych jajek dodaję mąkę i migdały i powoli mieszam, dodając stopniowo stopione masło. Masę wylewam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i wstawiam do piekarnika na 30 minut. Piekę w temperaturze 180 stopni Celsjusza. Upieczone i całkowicie wystudzone ciasto przekrawam na dwie równe części i przekładam konfiturą z róży. Najładniej będzie wyglądać polukrowane i udekorowane orzechami włoskimi i miętą. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.